Jesteśmy na uroczystej gali Wiktoria. Tu e, przede mną stoi e, Daria Burkowska. E, dobry wieczór.
Dobry wieczór, bardzo mi miło.
E, wiem, że pani dostała tą świetną nagrodę. Proszę, proszę pokazać.
Tak, Wiktorii dostałam.
No, e, jaką firmę pani reprezentuje?
Ja firmę reprezentuję rodzinną, firma Dorbur, Daria Burkowska. Pracuję z synem i robimy przepiękne wyroby bursztynowe.
E, skąd e, te bursztyny?
Y, Bursztyny są, y, ja kupuję z kopalni z Lublina, od firm i od zbieraczy.
A czym państwa firma wyróżnia się na polskim rynku?
No, że mamy bardzo duży asortyment od y, wyrobów naszyjników, bransoletek, rzeczy użytkowe. Robimy y, długopisy, pióra, zegary, statki. Mamy bardzo duży asortyment. Y, Sam, i można u nas kupić y, bryłki, y, unikaty, kamienie. Sprzedajemy hurtowo i detalicznie.
Gdzie możemy znaleźć państwa e, biżuterię?
Firma nasza znajduje się w Gdańsku na Kartuskiej pięćset sześćdziesiąt pięć.
Wiem, że również w Warszawie jutro. Proszę jeszcze o tym powiedzieć.
Tak, jutro się wystawiamy w Pałacu Kultury. Dzisiaj się też wystawialiśmy. Mamy y, piękną wystawę, bardzo duży asortyment i, i zapraszamy serdecznie do Pałacu Kultury.
Jaki jest przepis na sukces?
Jaki przepis na sukces? Sukces jest taki, że nasza firma się utrzymała przez tyle lat. Już prawie jesteśmy na rynku dwadzieścia pięć lat i wspieramy się wzajemnie, yy, rodzinnie. Myślę, że to jest sukces.
A kto e, założył tą firmę?
Ja zaczęłam pracować u mojego taty, potem y, założyłam firmę z moją mamą, spółkę cywilną. Potem jak mama poszła na emeryturę, to mama przekazała mi y, połowę firmy i ja prowadzę.
Wiem też, że e, pani firma udziela się charytatywnie.
Tak, staramy się pomagać. Tam, gdzie właśnie są chore dzieci, gdzie jesteśmy w stanie pomóc, to dajemy właśnie nasze wyroby do licytacji.
Super. E, bardzo e, się cieszę, e, że pani też pomaga e, chorym dzieciom i ogólnie e, ma chęć do pomocy.
Tak, oczywiście.
Jeszcze, jeszcze raz pokażemy tą piękną statuetkę, e, którą pani dostała.
Tak, proszę bardzo.
E, życzę samych sukcesów i oczywiście widzimy się jutro w Pałacu Kultury.
Dziękuję ślicznie. Tak, kultury.
Zapraszamy.
Serdecznie wszystkich.